Mam niezwykłą przyjemność powitać Was ponownie po krótkiej przerwie. Przed nami wykład pana doktora Sławomira Sułowicza z Wydziału Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Śląskiego i zadajemy sobie w nim fundamentalne pytanie. Czym jest życie? Myślę, że nie jedna odpowiedź padnie i bardzo interesująca z pewnością w czasie tego wykładu. Zapraszam Was serdecznie na naukową ucztę. Pan doktor Sławomir Sułowicz gospodarzem. Dziękuję bardzo.
Ale musimy rozpocząć od jakiegoś punktu wyjścia. Pozwolę sobie na dwa cytaty. Życie pojawia się wszędzie tam, gdzie może, a także wszędzie tam, gdzie nie może. E, niech to będzie takie rozpoczęcie, jak łatwo życie powstaje, skoro na naszej planecie powstało, kiedy tylko były ku temu warunki. Z drugiej strony porozmawiamy sobie, czym jest życie, nie tylko kiedy powstaje, co musi zajść, żeby powstało, ale także czym spróbujemy zdefiniować, czym jest życie. Życie jest procesem, nie jest substancją. Siłą rzeczy charakteryzuje się tymczasowością. Proces coś jak na przykład ogień. Fakt spalania się drewna to jest właśnie proces. On prędzej czy później się skończy i skończymy na popiołach. Co musi powstać, co musi być, żeby powstało życie? Takie, jakie my znamy, takie, jakie jest na naszej planecie. Przede wszystkim wszechświat musi być stary. Dlaczego? Naukowcy wyliczyli, że wszechświat liczy sobie jakieś trzynaście miliardów siedemset pięćdziesiąt milionów lat. W tym czasie co najmniej trzy cztery pokolenia gwiazd już powstało. Gwiazdy jak się powstają, rodzą, funkcjonują parę miliardów lat, po czym wybuchają i ich prochy są rozsyłane e, po świecie. W jądrach, w środku gwiazd powstają atomy cięższe niż wodór i hel. A więc wszystkie te atomy, które budują między innymi nas, organizmy żywe. Więc żeby tych atomów, z których myśmy powstali, było we wszechświecie wystarczająco dużo, musi tych gwiazd parę pokoleń umrzeć. Bo tak naprawdę to każdy z nas, jak tutaj siedzi, ma w sobie gwiazdę. Atomy, które nas stworzyły, wszystkie atomy, które tutaj widzimy, kiedyś były elementami gwiazdy. Więc były zbudowane i myśmy z tych prochów powstali. I mniej więcej potrzeba, żeby wszechświat miał co najmniej dziesięć dwanaście miliardów, nasz ma czternaście, żeby tych, e, tych pierwiastków, która zdolna utrzymać ten porządek przez długi czas. Złożone struktury mają małą entropię i tutaj zaczynają się pewne schody. Co to jest entropia? E, umówmy się, że na potrzeby tego wykładu zredukujemy to do miary nieuporządkowania, czyli do nieporządku, mówiąc wprost. Entropia to jest nieporządek.
Organizmy żywe mają mały stopień chaosu w sobie, nieuporządkowania. I tutaj zaczynają się schody, ponieważ istnieje coś takiego jak jedno z najważniejszych podstawowych praw przyrody, tak zwana druga zasada termodynamiki. Zakłada ona, że w układzie izolowanym, który nie wchodzi w interakcję ze środowiskiem zewnętrznym, wszystkie procesy zachodzą w kierunku wzrostu nieuporządkowania. Zostawmy cokolwiek, na przykład tutaj mamy taki schemat pojemniku, pojemnika z dwoma gazami. Jeżeli zostawimy ten pojemnik na jakiś czas, to te dwa gazy idealnie się wymieszają. E, po prostu zwiększa się poziom nieuporządkowania, poziom chaosu. E, można powiedzieć, że to normalny stan. Oczywiście e, to nie jest złośliwość wszechświata, że wszędzie robi nam nieporządek. Tak to istnieje. Co jest bardziej prawdopodobne, że rzucając cegłę zrobimy z tego piękny mur, czy to, że po prostu będziemy mieć nieuporządkowany stos cegieł? Tak to wygląda. Jeżeli mamy kostki e, do gry, to jeżeli mamy tych kostek dziesięć, to prawdopodobieństwo, że wyrzucając dziesięć kostek na raz, wszystkie będą na szóstce, jest znikome. Najprawdopodobniej będzie chaos cyfrowy, każda będzie pokazywać coś innego. Więc to jest jedno z podstawowych praw przyrody. Chaos, pojawia się e, rozkład w każdym środowisku. E, Znamy to z życia. Zostawmy pokój wysprzątany, wróćmy tam za parę dni i znajdziemy tam coś takiego. Nie walczmy z tym, to jest jedno z najważniejszych praw przyrody, tego się nie da obejść. E, oczywiście to byłoby prawdą, gdybym mówił e, o układzie całkowicie zamkniętym. Na szczęście nasz pokój nie jest całkowicie zamknięty, a przynajmniej jako rodzice mamy prawo ten pokój naszych dzieci otworzyć e, i poprosić, żeby przynajmniej raz w tygodniu odłożyły swoje rzeczy na miejsce. Ale żeby właśnie odłożyć coś na miejsce, potrzebujemy energii. Więc żeby coś żyło, też potrzebuje energii, żeby odkładać coś na swoje miejsca i żeby to tam wtedy działało. Stabilność organizmu żywego to bardzo specyficzny stan osiągany tylko i wyłącznie dzięki dopływowi i odpływowi, zarówno energii i materii. Troszkę jak z naszym pokojem. Muszę włożyć wysiłek, żeby go posprzątać, muszę nowe rzeczy czasem do pokoju dokupić, stare wyrzucić i wtedy to wygląda jak mieszkalny pokój. I w tym momencie chciałem zaprosić Państwa do takiego rozważania paradoksu statku Tezeusza. O co chodzi z statkiem Tezeusza? Tezeusz, znany grecki bohater, e, kiedy przypłynął ze swojej wyprawy do rodzin, do Aten, e, to Ateńczycy postanowili jego statek jako taką relikwię, pamiątkę zachować. Ale jak to ze statkiem i jak to z drugą zasadą termodynamiki, rzeczy się psują z biegiem lat, więc i ten statek trzeba było od czasu do czasu coś e, wymienić mu, konserwować. Deski gniły, więc zastępowano je nowymi. Teraz takie pytanie. Proszę o podniesienie ręki.
Kto, że na przykład po tysiącu lat, kiedy tam prawie wszystko wymieniono w tym statku Tezeusza, czy to nadal jest statek Tezeusza? Kto twierdzi, że to jest statek Tezeusza po tysiącu lat, jak wymieniliśmy wszystkie deski i wszystko, co tam było? Rączka do góry. Ktoś? No okej, takie wahanie. Okej, macie rację. Paradoks polega na tym, że e, każda odpowiedź jest e, prawdziwa, więc tutaj nie ma jednej wygranej. Ale na razie tylko tyle. Można to skomplikować, co zrobił e, Thomas Hobbes w siedemnastym wieku. Mamy znowu sytuację ze statkiem, że wymieniamy poszczególne elementy i praktycznie po wymianach, po remontach to jest całkiem nowy statek, ale ktoś wpadł na genialny pomysł. Słuchajcie, te deski, które żeśmy wymieniali, były składowane w piwnicy. W sumie szkoda, żeby się zmarnowały, możemy odtworzyć jeszcze raz ten statek. Więc z tych oryginalnych, trochę nadgnitych, ale jednak desek odtworzono jeszcze raz statek Tezeusza. I mamy teraz dwa statki Tezeusza. Ten pierwszy, który był rok w rok wymieniany, remontowany, i ten stary, który powstał z oryginalnych części. Który z nich jest w takim razie prawdziwym statkiem Tezeusza? Teraz zrobimy szybkie głosowanie. Kto twierdzi, że ten, który był remontowany raz e, e, co roku, jest prawdziwy? Ręka do góry. Okej, tak nieliczni. A kto twierdzi, że prawdziwym statkiem Tezeusza jest ten, który jest z oryginalnych części zrobionych? No tu już więcej osób, więcej osób. To teraz mam niedobrą wiadomość. W naszym ciele atomy są wymieniane praktycznie każdego dnia i dziewięćdziesiąt osiem procent atomów, przynajmniej taką ciekawostkę znalazłem, w naszym ciele podlega wymianie każdego roku. Oczywiście w kościach z, trwa to dłużej, w szkliwie zębów jeszcze dłużej, ale umówmy się, naskórek, atomy, które budują nasz naskórek, są wymienione w ciągu paru godzin, paru dni. Więc w tym momencie, gdybyśmy chcieli powiedzieć, że ja jestem mną, oryginalnym, no to, to już, ja już nie jestem tym człowiekiem, który przyszedł na świat, bo we mnie praktycznie ani jednego atomu e, nie ma, który był, e, który, którego atom bym zawdzięczał na przykład mojej mamie, że to ona mi dostarczyła te atomy. Więc każdy z nas właśnie jest wymieniany i remontowany. I pytanie brzmi, jak w takim razie spojrzeć na istotę i czym jest to życie? To życie jest ciągłym procesem odbudowy. Ja sobie lubię zadawać pytanie, kogo lub co budowały wcześniej atomy, które teraz mnie budują. Wyobrażam sobie, że jakiegoś tyranozaura na przykład, ale zadowoliłbym się też jakąś meduzą, czemu nie? Nie bądźmy tak, tak e, e, łapczywi.
Zróbmy sobie inne spojrzenie na to, czym jest życie. Definicja życia stworzona przez NASA to samopodtrzymujący się układ chemiczny zdolny do darwinowskiej ewolucji. Od razu mówię, że w takim razie kryształy są z tej definicji wyrzucone. Nie wchodzą tutaj. Dlaczego? Niektóre kryształy, kryształy w domu, no to mamy cukier czy sól, a niektóre kryształy mają taką zdolność, że rosną, jak już są odpowiednio duże, łamią się na pół i znowu rosną i łamią się na pół. Można powiedzieć prawie jak życie. Kopiują się, ale kopiują się tak wiernie, że nie ulegają darwinowskiej ewolucji, więc to nie jest życie. Czym jest w takim razie życie? W dziewiętnastym wieku, kiedy biolodzy odkrywali, że o, to co żyje, jest zbudowane z komórek, to stworzono takie dwa prawa. Wszystko, co żywe, pochodzi z żywego. No, dużo te prawo wyjaśnia, prawda? To jest na zasadzie, okej, żyło to wcześniej, więc ma żywych rodziców, więc to musi być żywe. Większość z nas tutaj nie ma problemu ze zidentyfikowaniem, co żyje, co nie. Tak na, na czuja mniej więcej wiemy. Krzesło nie, koledzy obok tak. Każda komórka może powstać tylko z żywej komórki. No bo tak wtedy odkryto, że rośliny są zbudowane z komórek i ewentualnie bakterie też z komórek i wszystko, co żyje, jest z komórek. A później się zrobiły komplikacje, bo naukowcy po zrobieniu definicji, czym, czym jest życie, że musi być zbudowane z komórek, odkryli wirusy, które z komórek zbudowane nie są. Teraz jesteśmy wszyscy specjalistami od wirusów. Ja tylko przypomnę, że replikują, czyli namnażają się, ale nie mają metabolizmu i nie mają komórek. No i pytanie, żyją czy nie? Ale są śmiertelne. Ewoluują, czyli namnażają się i podlegają darwinowskiej ewolucji. Spełniają definicję e, wymyśloną między innymi przez NASA. NASA zrobiło taką szeroką definicję choćby tylko po to, żeby nie przespać kontaktu z obcymi. Chociaż i tak pewnie jak znajdziemy planetę w stylu Solaris, to będziemy mieć problem. No dobrze, wirusy to wi- wszyscy wiemy, że wirusy to nie wiadomo, co to jest, narobi nam kłopotu i nie wiadomo, gdzie to wrzucić, czy to jest żywe, czy nie. Okej, przyzwyczailiśmy się, ale popatrzcie na bakterie. Są bakterie, które potrafią wytwarzać przetrwalniki i te przetrwalniki potrafią wytrzymać temperaturę bliską zera stopni. Ale mówię absolutnie zero bezwzględne, to jest temperatura, w której ruch molekuł za- zamiera. Taka stop klatka. I każdy z nas sobie myśli, no okej, jak coś żyje, to, to mi trochę przypomina takie domino. Nie wiem, kto to puścił, ale jak już jest puszczone, to jest tak, pić, jeść, spać i później następne pokolenie, pić, jeść, spać i tak, tak między pokoleniami. Jest taki proces, dynami, dynamizm. A tu się okazuje, że możemy żywy organizm wyłączyć mu kompletnie ten ruch Po jakimś czasie włączyć i to nadal żyje. Okej, ktoś może powiedzieć, no bakterie wiadomo, to są szalone, e, wirusy i bakterie, umówmy się, że one nie wchodzą w, w te wszystkie nasze definicje. No ale co zrobimy na przykład ze skorupiakami? Niektóre cysty skorupiaka, taka fajna e, nazwa, słonaczek, wytrzymują w ciekłym helu. To jest tylko dwa stopnie powyżej zera bezwzględnego. Tam też mamy stop klatkę. Absolutny bezruch molekuł. Jeżeli życie definiujemy jako proces, że coś leci sobie, to tam wyłączyliśmy prąd, po prostu wyciągnęliśmy baterię z zegarka. Więc okazuje się, że życie to niekoniecznie taki proces, tylko życie opiera się na konfiguracji przestrzennej, w tym wypadku białek. Jeżeli tam nic nie zniszczymy, nie zepsujemy, to jesteśmy w stanie powołać to życie na nowo, jeszcze raz włożyć baterię i żeby to e, ruszyło. E, można sobie wyobrazić, że pewnego dnia ktoś wpadnie na, e, zdobędzie taką umiejętności techniczne i będzie w stanie nas zamrozić, nie robiąc nam krzywdy, a później odmrozić i sobie będziemy żyć, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Na razie to jest niemożliwe, ponieważ sam akt mrożenia uszkadza komórki i psuje wszystko, co mamy w środku. Okej, powiedzieliśmy sobie tak delikatnie, czym życie może jest, może nie jest, e, tak na okrętkę, bo jak widzicie, jest problem z tą definicją. No ale okazuje się, że życie pojawiło się na naszej planecie, jak tylko były ku temu warunki. Jeżeli na przykład pięć miliardów lat temu, to jest godzina zero, to w dwanaście godzin przelećmy sobie teraz historię życia na Ziemi. Ziemia powstała jakieś cztery miliardy sześćset milionów lat temu po godzinie. Po dwóch godzinach już na tej Ziemi było życie. Jak tylko Ziemia ostygła, od razu się pojawiło życie. I stąd e, część naukowców twierdzi, a nie ma nic prostszego niż zrobienie życia, ponieważ jak tylko były ku temu warunki, to się od razu poja- pojawiło na naszej planecie. E, przez większość czasu, tak do, do godziny mniej więcej dwudziestej trzeciej, na Ziemi imprezowały tylko i wyłącznie mikroorganizmy. Na Ziemi były tylko i wyłącznie mikroorganizmy, bakterie, a więc organizmy jednokomórkowe. Później dopiero około dziewiętnastej pojawiły się organizmy eukariotyczne, a ssaki koło dwudziestej trzeciej trzydzieści. Jeżeli sobie wyobrazimy, że ten zegar życia pokazuje imprezę sylwestrową od godziny dwunastej do dwudziestej czwartej, to ludzie pojawili się parę sekund przed, przed północą i, i mówią, wow, cała, cała ta impreza jest dla nas. Nie? Po, po to powstało życie, żebyśmy my teraz wychylili ten kieliszek, zrobili toast o północy. Jeżeli popatrzymy na życie, w ogóle na historię e, uni- tego wszechświata w skali kalendarza takiego, no to Droga Mleczna pojawia się koło marca. Słońce w sierpniu, no oczywiście, że w sierpniu. Pierwsze organizmy wielokomórkowe pojawiają się w listopadzie, a cała historia życia, o której się uczymy tak naprawdę w, w, po, w, z podręczników, to tak naprawdę to jest rzeczy, które dzieją się dopiero w grudniu. Pojawiają się pierwsze e, rośliny osiemnastego, e, dinozaury na gwiazdkę się pojawiły. Lubię ten, to, tę zbieżność, że tak fajnie. dwudziestego czwartego. E, dwudziestego dziewiątego koniec imprezy dinozaurów, tak naprawdę tylko pięć dni z naszego rocznego. Ludzie pojawiają się koło dwudziestej drugiej czterdzieści osiem, no i wiadomo, że stoimy tu i rozważamy, mówimy tak, całe życie jest po to, żebyśmy my mogli sobie rozważać, e, czym jest życie. I tu dochodzimy do takiego właśnie pytania, czyli w takim razie jesteśmy jedyni, skoro życie tak, tak łatwo powstaje, jak tylko może, czy jesteśmy jedyni we wszechświecie, którzy, e, którzy są inteligentni, którzy powstali, którzy żyją? <clears throat> Na to pytanie odpowiada równanie Drake'a. <clears throat> Jeden z kosmologów postanowił wyliczyć teoretycznie, ile jest inteligentnych cywilizacji w naszej galaktyce. Bo zrobił sobie tak. Nasza galaktyka to jakieś trzysta miliardów gwiazd. Wokół większości tych gwiazd są układy słoneczne, czyli jest parę planet. No to pomnóżmy te trzysta miliardów razy parę planet. Oczywiście nie na każdej planecie życie się pojawi, bo warunków ku temu nie ma. Ale na co niektórej się pojawia. Niech będzie to co dziesiąta gwiazda ma układ słoneczny, co dziesiąty układ słoneczny ma e, planetę, która, na której jest w stanie powstać życie i tak dalej. Jak sobie pomnożymy te wszystkie współczynniki, to te, e, z równania Drake'a wyszło, że w samej naszej galaktyce powinno być koło stu tysięcy inteligentnych cywilizacji, która jest w stanie się z nami komunikować. Okej. To pytanie brzmi, gdzie oni są? To jest paradoks Fermiego. Fermi, włoski wybitny fizyk, między innymi pracował nad bombą atomową. Kiedyś przy śniadaniu naukowcy się spierali, mówią, no życie to jest pełno tamtego w kosmosie i w ogóle. A on tak zadał złośliwie, mówi, to gdzie oni są? Skoro życie jest wszędzie we wszechświecie, to ich na przykład fale radiowe powinny do nas dotrzeć. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale nasze seriale z lat osiemdziesiątych, sześćdziesiątych są wysłane w kosmos, fale telewizyjne i radiowe lecą sobie i kosmici oglądają teraz jakiś domek na prerii czy coś w tym stylu. Podobno pierwszym sygnałem, albo jednym z pierwszych była transmisja olimpiady w, w Monachium hitlerowskiej. Także no, mamy kiepskiego ambasadora pod tym względem, ale Nawet jeśli ich fale radiowe nie przyjdą do nas, a czemu powinny przyjść? Bo fale radiowe są bardzo użytecznym zjawiskiem fizycznym i któraś cywilizacja powinna wpaść na ten genialny pomysł, tak jak my, że da się to wykorzystywać do komunikacji. Jeśli nie jedna, jeśli nie druga, to ta tysięczna, a zakładamy, że ich jest około stu tysięcy. Skoro życie jest dość powszechne, to galaktyka jest wystarczająco stara, a gwiazdy dostatecznie liczne, by zaawansowane cywilizacje wyzierały z każdego zakątka przestrzeni. To pytanie, czemu ich tutaj nie ma? Ktoś może powiedzieć, no jesteśmy pierwszą inteligentną cywilizacją, ale to trochę naciągane, nie? Tacy znowu chcemy być wyjątkowi. No to jesteśmy którąś cywilizacją, ale albo że podróże międzygwiezdne są bardzo długie, ale jak pokazałem z tego kalendarza, na przykład dinozaury pojawiły się dwudziestego czwartego grudnia, a myśmy pojawili się półtorej godziny przed północą, według tego kalendarza kosmicznego. Wystarczyłoby, że jakaś inna cywilizacja pojawiła się parę godzin przed nami i już ma zapasu parę tysięcy lat rozwoju cywilizacyjnego. To ktoś mówi, cywilizacje się pojawiają, ale bardzo szybko giną. No to niedobrze wróży naszej przyszłości i, i rozważanie na temat, czym jest życie. No to pytanie brzmi, czemu do nas nie przylecieli? No, niektórzy twierdzą, że jesteśmy wzięci w taki rezerwat, że taka, takie O N Z kosmiczne umówiło się, dajmy tym ludziom ewoluować, jak dorosną, to sami się do nich odezwiemy. I, a na razie na zasadzie, jak w rezerwacie nie wolno wchodzić e, i nic zrobić. Chociaż niektórzy z nas twierdzą, że mieli kontakt z, e, z kosmitami, ale umówmy się, zostawmy to na razie bez, bez większego komentarza. E, Złośliwi znowu twierdzą, że jedynym dowodem na to, że istnieje jakaś pozaziemska cywilizacja, jest to, że się z nami nie kontaktują, wiedzą, co robią. I pytanie brzmi, to może jesteśmy przeraźliwie sami? Może akurat tak się złożyło, że ten traf pozwolił zaistnieć życiu, wyewoluowały formy świadome, które słuchają wykładu, robią te wykłady, bawią się tam różnymi rzeczami i jesteśmy jedyni i nikt więcej w tym kosmosie. Panuje taka, taka opinia, że to byłoby absurdalne marnotrawstwo przestrzeni, ale warto ją także rozważać. Być może jesteśmy unikalni, jak zniszczymy naszą planetę i sami siebie, to, to ten eksperyment już nigdzie nie jest kontynuowany. No i tutaj dochodzimy jeszcze do dwóch takich praw, takich praw, takich powiedzeń, szczególnie wśród fizyków e, lubią o tym mówić, o słabej zasadzie i mocnej zasadzie antropicznej. Co to jest słaba zasada antropiczna? To jest przekonanie, że wszechświat musi być tego rodzaju, który by pozwolił na powstanie istot takich jak my. Ktoś tak tu posłucha i mówi, no ale to jest masło maślane, no ale tak to mniej więcej brzmi. Słaba zasada antropiczna mówi, że wszechświat jest tak skonstruowany, że Bo jakby był inaczej skonstruowany, to by nas nie było. No i tyle. Ale to nie jest wyjaśnienie, czemu tu jesteśmy. Po prostu, gdyby nas nie było, to by nas nie było i tyle by było i nikt nie zadawałby tych dziwnych, kłopotliwych pytań. Ale słaba zasada antropiczna pokazuje, na zas- mówi tylko tak delikatnie. Wszechświat jest stworzony, sprzyja, o, wszechświat sprzyja życiu. To jest tylko tyle. Tu jeszcze nie ma żadnego ładunku takiego, wiecie, e, fi- filozoficznego. Natomiast silna zasada antropiczna głosi, że wszechświat jest zaprojektowany wręcz, stworzony po to, żebyśmy my powstali. Bo blisko trzydzieści różnych fundamentalnych stałych, gdyby było się choć troszkę różniły sobą, swoimi wartościami fizycznymi, to nie mogłaby powstać materia zgrupowana w formie na przykład planet. Nie moglibyśmy my powstać, więc ktoś wysnuł wniosek, że wszechświat jest stworzony po to, żebyśmy my powstali. Oczywiście, jak państwo się pewnie domyślacie, nie jestem wielkim zwolennikiem tego przeko- przekonania, bo wystarczy popatrzeć na nasz kosmiczny kalendarz i, i wiemy, że praktycznie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku wszechświat był sam, radził sobie doskonale bez nas i jakoś mu ta samotność nie doskwierała. Wyjaśnieniem, dlaczego nasz wszechświat sprzyja życiu, jest takie bardzo po bandzie podejście, że jesteśmy jednym z wielu wszechświatów, że tak naprawdę żyjemy w wieloświecie. A jak żyjemy w wieloświecie, to jest rzeczą normalną, że jeden z nich będzie sprzyjał rozwojowi życia. Akurat nas sprzyja, bo jakby nie sprzyjał, to byśmy o tym nie gadali. No i tyle, nie? Więc to jest bardzo alternatywna historia. Niektórzy twierdzą, że w jakimś innym wszechświecie po prostu występuje tutaj inaczej ubrany, albo mówię wykład na jakiś inny temat, albo po prostu są kompletnie inne funda- stałe fizyczne i ten wszechświat kompletnie inaczej wygląda. Jak nawet sobie tego wyobrazić nie, nie potrafimy. No, pytanie brzmi w takim razie, czy możemy mówić, co to jest życie? Lepiej może wybrnąć tak. Wyjdę po cichu z tej kłopotliwej sytuacji i zmienię temat, mówiąc, może warto pytać, jaki jest sens życia. Bo może pewnego dnia zdarzy się tak, że wyewoluują sobie jakieś karaczany, które między innymi tam można oglądać na stoiskach i te karaczany będą pokazywać sobie w muzeum. No, była taka przejściowa forma życia, przez chwilę robili tam przez dwa tysiące czy trzy tysiące lat zamieszania, nauczyli się latać na księżyc, ale myśmy dopiero podbili wszechświat. No. Więc nie wiadomo, czy ta tymczasowość życia nie jest też związana z faktem e, nie tylko tymczasowości nas, istnienia, jakiej, że, że żyjemy określoną ilość lat, e, ale te, też w ogóle spójrzmy na to z punktu widzenia cywilizacji. Pytanie brzmi, czy my do, doczekamy tego momentu, kiedy Będziemy cywilizacyjnie tak rozwinięci, że będziemy mogli wszechświat podbijać i szukać innych istot, czy po prostu już wcześniej e, zrobimy powtórkę z rozrywki i nasza cywilizacja padnie, nasze życie padnie, a inne formy życia e, przeżyją. Dlaczego jestem pewien, że inne formy życia przeżyją? Jestem mikrobiologiem i co jak co, e, bakterie występują nawet kilka kilometrów pod powierzchnią Ziemi, więc choćby tutaj zagłada nuklearna była, bakterie z powrotem wynajdą koło. Nie martwmy się o to, także to, to mamy jak w banku. Więc ja dziękuję Państwu za, za uwagę, za, e, za nasze spotkanie, a zachęcam do samodzielnego pogłębiania i zastanawiania się, czym jest życie. Polecam fantastyczny esej Schrödingera, tak, tego Schrödingera od kota Schrödingera, e, czym jest życie. Pytanie o życie Nicka Lane'a, życie na krawędzi, samolubny gen, nowa perspektywa. Niech każdy z nas zada sobie pytanie, czym jest życie i z której strony chcemy e, na nie spojrzeć. Dziękuję Państwu za Państwa uwagę.
Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia to najmłodsza metropolia w Europie i pierwsza powołana ustawą w Polsce. Tworzy ją związek czterdziestu jeden miast i gmin zlokalizowanych w centralnej części województwa śląskiego. Rozwijają się tu nowe technologie związane z branżą automotive, I T czy z medycyną. G Z M to kształtowanie ładu przestrzennego, wspieranie rozwoju społecznego i gospodarczego, zadania związane z transportem publicznym, by łatwiej było wszędzie dojechać, współdziałanie w ustalaniu przebiegu dróg krajowych i wojewódzkich i promocja obszaru, bo to niezwykły obszar i niezwykli ludzie. Dowiedz się więcej na w w w kropka metropolia g z m kropka p l.
Erasmus plus, Europejski Korpus Solidarności. Nowe perspektywy, szersze horyzonty. Środowisko i walka ze zmianą klimatu. Włączanie i różnorodność. Transformacja cyfrowa. Uczestnictwo w życiu demokratycznym. Nowa perspektywa finansowa dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem.